Apatorem Netią Toruń a Ludwikiem Polonią Piła. Goście przyjechali do Torunia w następującym składzie. Z jedynką kontuzjowanego Rafała Dobruckiego zastępuje Kai Laukkanen. Dwójka to Mariusz Franków, trójka to Jacek Gollob, z czwórką jako zawodnik krajowy pojedzie Andy Smith, z piątką zobaczymy Hansa Nielsena, z szóstką Jarosława Hampela, a siódemka jako rezerwowy ma szansę dzisiaj wystąpić Mirosław Giżycki. Proszę Państwa, z jedynką miał jechać Rafał Dobrucki, ale kontuzja barku odnowiła mu się podczas drużynowych Mistrzostw Świata i nie tylko Dobrucki nie wystąpi dzisiaj w Toruniu, ale nie wystąpi również w zbliżającej się Grand Prix Polski w Bydgoszczy. Gospodarze, proszę Państwa, to Gert Handberg z numerem dziewiątym, dziesiątka to Peter Karlsson, jedenastka Robert Kościecha, dwunastka Mirosław Kowalik, trzynastka Wiesław Jaguś, czternastka Tomasz Chrzanowski i z piętnastką jako rezerwowy być może dzisiaj wystąpi Mariusz Puszakowski. To spotkanie, proszę Państwa, jest bardzo ważne dla obu zespołów. Ludwik Polonia Piła zajmuje drugie miejsce w tabeli, ale ma właśnie zaległe spotkanie z Apatorem Netią Toruń. dwadzieścia punktów, jeden punkt straty do Lotosu Wybrzeża Gdańsk. Z kolei Apator Netia Toruń zajmuje szóste miejsce, ma piętnaście punktów i w przypadku zwycięstwa w dzisiejszym meczu także awansowałby w tabeli. Oba zespoły już prawie gotowe do występów. Za moment rozpocznie się pierwszy wyścig dzisiejszych zawodów. Gert Handberg w kasku czerwonym oraz Peter Karlsson w kasku niebieskim to para gospodarzy. Handberg pojedzie z drugiego pola startowego, Peter Karlsson z ostatniego. Ich rywalami będą Kai Laukkanen w kasku żółtym i Mariusz Franków w białym. Kai Laukkanen zastępuje, tak jak mówiłem wcześniej, Rafała Dobruckiego. Taśma w górze, wystartowali. Bardzo mało miejsca zostawił Pilaninowi Kai Laukkanen. Gert Handberg prowadzi. Kai Laukkanen na drugiej pozycji. Na trzeciej Peter Karlsson i Mariusz Franków, który miał na początku tego wyścigu problemy z Peterem Karlssonem. Jest na ostatniej pozycji, a prowadzi Gert Handberg. Kai Laukkanen bardzo blisko rywala, jeszcze na drugiej pozycji, ale wydaje się, że jest bardzo dobrze dziś przygotowany jego sprzęt. No i teraz próbował wejść pod łokieć Gertowi Handbergowi. Jeszcze bez powodzenia, cały czas prowadzi Torunianin, za nim Kai Laukkanen, trzeci jest Peter Karlsson i coraz dalej z tyłu Mariusz Franków.
Jeszcze kilkanaście metrów. Wygrywa Gert Handberg, drugi Kai Laukkanen, który mimo usilnych ataków dowiózł tylko dwa punkty. Na trzecim miejscu Peter Karlsson i na czwartym Mariusz Franków. cztery do dwóch dla gospodarzy. Bardzo interesująco zapowiada się wyścig drugi. Robert Kościecha w kasku czerwonym, Mirosław Kowalik w niebieskim, to para gospodarzy i bardzo mocna para gości. Jacek Gollob, pierwsze pole startowe, kask żółty oraz Andy Smith w kasku białym. cztery do dwóch po pierwszym wyścigu prowadzą gospodarze. Został nieco Andy Smith, został także Jacek Gollob i prowadzą gospodarze. Robert Kościecha na prowadzeniu, dalej Mirosław Kowalik, trzeci Jacek Gollob i czwarty Andy Smith. Bardzo dobry występ jak do tej pory pary toruńskiej. Daleko z przodu Robert Kościecha, Mirosław Kowalik na drugiej pozycji. Jacek Gollob próbuje cały czas e, ściga Mirosława Kowalika. Andy Smith chyba już pogodził się z tą czwartą pozycją. E, Jacek Gollob jednak traci dystans do zajmującego drugą pozycję Mirosława Kowalika. Jeszcze jedno okrążenie i wygląda, proszę Państwa, na to, że gospodarze wygrają podwójnie. Z pewnością żużlowcom Apatora Netii Toruń jest łatwiej na tym torze. Być może goście poprawią coś w przełożeniach i od następnych wyścigów będziemy oglądali więcej emocji. A tak po wyścigu drugim już jest dziewięć do trzech, bo zwyciężył Robert Kościecha, trzy punkty, drugi na metę wjechał Mirosław Kowalik, trzeci Jacek Gollob, a czwarty Andy Smith. Partnerem Hansa Nielsena w kasku żółtym będzie Jarosław Hampel, młodziutki Hampel. Młodziutki, ale nie oznacza to wcale, że nie umiejący jeździć na żużlu, bo jest wprost przeciwnie, jest to bardzo utalentowany zawodnik, no ale przeciwników i Hans Nielsen, i Jarosław Hampel będą mieli zacnych. Jaguś, Wiesław Jaguś w kasku czerwonym, Tomasz Chrzanowski w kasku niebieskim, Hans Nielsen w żółtym i Jarosław Hampel w białym. dziewięć do trzech prowadzą gospodarze. Bardzo dobrze Hans Nielsen, znakomicie Jarosław Hampel. Poczekał na swojego młode, młodszego kolegę Hans Nielsen. No i proszę Państwa, yy, za moment będziemy oglądali z pewnością pasjonującą gonitwę, bo Wiesław Jaguś należy do tych zawodników, którzy yy, nie zadowalają się trzecią pozycją. Z pewnością będzie atakował i Hansa Nielsena, i Jarosława Hampela. Yy, Tomasz Chrzanowski na razie na czwartej pozycji. Bardzo dobry start Hansa Nielsena, który czuwa nad bezpieczeństwem swojego partnera z zespołu. Cały czas kontroluje jazdę przy wewnętrznej krawędzi toru.
Bacznie obserwuje, co robi jego kolega Jarosław Hampel. Dla Wiesława Jagusia, znającego doskonale ten tor, jest chyba jedna szansa zaatakować po wewnętrznej, poczekać na moment, w którym Hans Nielsen odjedzie trochę szerzej. Teraz Wiesław Jaguś spróbował po zewnętrznej, bez powodzenia. No i proszę Państwa, pięć do jednego dla gości. Hans Nielsen trzy punkty, dwa Jarosław Hampel. Jeden punkt zdobył Wiesław Jaguś, bez punktu tym razem Tomasz Chrzanowski. Podwójnie zwyciężają goście. pięć do jednego dla Ludwika Polonii Piła. dziesięć do ośmiu prowadzą gospodarze, a w wyścigu czwartym zobaczymy Roberta Kościechę w kasku czerwonym, Kaja Laukkanena w kasku żółtym, Mirosława Kowalika w niebieskim i Mariusza Frankowa w białym. Wystartowali i ponownie bardzo dobrze Torunianie. I Robert Kościecha i Mirosław Kowalik. Teraz Mirosław Kowalik jest na drugiej pozycji po zewnętrznej stronie. Po wewnętrznej jedzie Robert Kościecha. To jest ta para, która w wyścigu drugim podwójnie pokonała Jacka Goloba i Andy'ego Smitha. Mirosław Kowalik, Robert Kościecha, Kai Laukkanen, Mariusz Franków z tyłu. Nie będzie liczył się w walce o punkty i ponownie obserwujemy bardzo dobrą postawę Laukkanena, który siedzi na ogonie, można by powiedzieć, żużlowcom toruńskim. Jeszcze jedno kółko, bardzo blisko Kai Laukkanen Roberta Kościechy. Czy wykorzysta to, że troszeczkę inaczej pojechali Torunianie? Jednak nie. Robert Kościecha, Mirosław Kowalik, Kai Laukkanen i Mariusz Franków. Zdaje się, że jednak troszeczkę szybszy na mecie był Mirosław Kowalik, ale tak czy owak pięć do jednego wygrywa para z Torunia. piętnaście do dziewięciu po czterech wyścigach prowadzą żużlowcy Apatora Netii Toruń. W biegu piątym pierwsza zmiana, rezerwa taktyczna. Hans Nielsen zastąpi Andy'ego Smitha i pojedzie w kasku białym. Jego partner to Jacek Gollob, kask żółty, a rywale Wiesław Jaguś w kasku czerwonym i Tomasz Chrzanowski w niebieskim. I proszę Państwa, Hans Nielsen i Jacek Gollob z przodu. Wiesław Jaguś ponownie zamknięty.
W wyścigu trzecim Hans Nielsen i Jarosław Hampel w identyczny sposób postąpili z parą Jaguś Chrzanowski. Tam także Pilanie wygrali pięć do jednego. Hans Nielsen, Jacek Golob, Wiesław Jaguś i Tomasz Chrzanowski. Zanosi się na podwójne zwycięstwo gości, chociaż e, bardzo zdeterminowany jest Wiesław Jaguś, cały czas atakuje drugą pozycję Hansa Nielsena, no ale brakuje miejsca, nie wiadomo czy po lewej, czy po prawej, czy po zewnętrznej, czy po wewnętrznej. Ostatnia szansa dla torunianina, no i proszę Państwa, bez powodzenia ten atak. Zwyciężył Jacek Golob, trzy punkty, dwa punkty przywiózł Hans Nielsen, jeden punkt zdobył Wiesław Jaguś, bez punktu Tomasz Chrzanowski. Bardzo szybka odpowiedź zespołu pary pilskiej, pięć do jednego, szesnaście do czternastu prowadzą żużlowcy Apatora Netii. Peter Karlsson w kasku niebieskim, Gerd Handberg w czerwonym, Hans Nielsen w żółtym i Jarosław Hampel w białym. Wyścig szósty. Defekt motocykla Gerda Handberga został yy, żużlowiec Apatora Netii na starcie. Hans Nielsen prowadzi, Peter Karlsson na drugiej pozycji, Jarosław Hampel na trzeciej. Cały czas ogląda się Duńczyk, gdzie jest jego kolega z zespołu, ale Peter Karlsson ma taką przewagę nad Jarosławem Hampelem, że raczej żadne sztuczki profesora z Oksfordu Hansa Nielsena nie przyniosą powodzenia. Nie zdoła Hampel dogonić Karlssona. No i ten wyścig najprawdopodobniej zakończy się zwycięstwem pary pilskiej cztery do dwóch. Hans Nielsen, Peter Karlsson i Jarosław Hampel. Już od dłuższego czasu w takiej kolejności żużlowcy jadą na torze i w takiej kolejności wjadą na metę. Hans Nielsen trzy punkty, dwa punkty Peter Karlsson, jeden punkt Jarosław Hampel, cztery do dwóch dla Ludwika Polonii Piła. osiemnaście do osiemnastu po sześciu wyścigach, a w siódmym Mariusz Puszakowski w kasku niebieskim, Wiesław Jaguś w czerwonym, Mariusz Franków w białym i Kai Laukkanen w żółtym. Bardzo dobrze Puszakowski, bardzo dobrze Wiesław Jaguś. Torunianie na prowadzeniu. Pierwszy Puszakowski zastępujący Tomasza Chrzanowskiego w tym wyścigu. Wiesław Jaguś po dwóch, powiedzmy sobie szczerze, słabych występach, bo w dwóch wyścigach Wiesław Jaguś zdobył zaledwie dwa punkty. Teraz już lepiej. Wiesław Jaguś, Mariusz Puszakowski, Kai Laukkanen i Mariusz Franków. No i proszę Państwa, kolejny raz oglądamy Wspaniałą postawę Laukkanena, który będąc na trzeciej pozycji cały czas atakuje, teraz bardzo blisko Mariusza Puszakowskiego. Prześcignął Torunianina i teraz po wewnętrznej zaatakował Wiesława Jagusia. Kto pierwszy? Chyba, chyba za późno się zorientował Wiesław Jaguś, że to był Kai Laukkanen. Chyba odpadła popularna łyżwa Laukkanenowi. I kto będzie na pierwszym miejscu? Kai Laukkanen, trzy punkty, dwa punkty Wiesław Jaguś, jeden punkt zdobył Mariusz Puszakowski, bez punktu Mariusz Franków. dwadzieścia jeden do dwudziestu jeden, ponownie remis po siedmiu wyścigach, a w ósmym zobaczymy Gerta Handberga w kasku czerwonym, Petera Carlsona w niebieskim, Jacka Golloba w żółtym i Andy'ego Smitha w białym. Bardzo nerwowo Peter Karlsson, ale znakomity start Jacka Golloba po zewnętrznej próbuje atakować Andy Smith. Nie przepuścili go jednak torunianie. Jacek Gollob na pierwszym miejscu jak do tej pory. Dalej Peter Karlsson i Gert Handberg, który przed startem miał problemy ze swoim motocyklem. I jeśli dobrze widzę, jest to maszyna Mariusza Puszakowskiego. Na trzecim miejscu Gert Handberg i atakujący cały czas Andy Smith jeszcze na czwartej pozycji, ale bardzo blisko ma obecnie występujący na zasadach zawodnika krajowego Andy Smith do Gerta Handberga. Z przodu stawki bez zmian, Jacek Gollob na prowadzeniu, dalej Peter Karlsson, trzeci Gert Handberg i czwarty Andy Smith. Tak więc kolejny wyścig remisowy trzy do trzech. Trzy punkty dla Jacka Golloba, dwa dla Petera Carlsona, jeden punkt zdobył Gert Handberg, bez punktu Andy Smith. dwadzieścia cztery do dwudziestu czterech, przed nami wyścig dziewiąty. Mirosław Kowalik w kasku niebieskim, Robert Kościecha w czerwonym, Jarosław Hampel w białym i Hans Nielsen w żółtym. Najsilniejsza toruńska para Mirosław Kowalik, Robert Kościecha i najlepszy w zespole pilskim Hans Nielsen. Jarosław Hampel na czwartej pozycji, Hans Nielsen przez moment był na trzeciej i nadal, nadal sytuacja y, się nie zmienia. Prowadzi Mirosław Kowalik, drugi jest Robert Kościecha, trzeci Hans Nielsen, czwarty Jarosław Hampel. I od tego wyścigu, proszę Państwa, bardzo wiele może zależeć.
Bo punkty bardzo ciężko zdobywa się w wyścigach, w których startują dzisiaj Hans Nielsen, czy Jacek Gollob, czy też Kai Laukkanen. Na razie torunianie prowadzą. Pierwszy Mirosław Kowalik, za nim Robert Kościecha. Chyba w tej chwili już pojadą e, zgranie parą, już nie będą e, wyprzedzać się nawzajem. Hans Nielsen na trzeciej pozycji i proszę Państwa, pięć do jednego wygrywają torunianie. Pierwszy Robert Kościecha, drugi Mirosław Kowalik, dopiero trzeci Hans Nielsen, czwarty Jarosław Hampel, a zatem podwójne zwycięstwo pary Apatora Neti Toruń. dwadzieścia dziewięć do dwudziestu pięciu, cztery punkty przewagi po dziewięciu wyścigach dla gospodarzy. Zerwał się doping toruńskiej publiczności, ale i trudno się dziwić. Wyścig dziewiąty dostarczył wielu emocji. Mirosław Kowalik i Robert Kościecha w znakomitym stylu pokonali lidera pilskiego zespołu Hansa Nielsena. Ale przed nami wyścig dziesiąty. Peter Karlsson, kask niebieski, Wiesław Jaguś czerwony, Andy Smith biały i Kai Laukkanen w żółtym. I ponownie jak z rakiety wystrzelili torunianie. Peter Karlsson, Wiesław Jaguś już na prowadzeniu. Andy Smith przez moment na trzeciej pozycji. I z pewnością Kai Laukkanen rzuci się w pościg za torunianami, którzy zyskują coraz to większą przewagę. Peter Karlsson pierwszy, Wiesław Jaguś drugi, dalej Andy Smith i Kai Laukkanen. Byłoby to bardzo mocne uderzenie zespołu toruńskiego. Poprzedni wyścig wygrany podwójny, podwójnie, przepraszam, teraz też zanosi się na to, że podwójnie wygrają torunianie, a to już daje, proszę Państwa, osiem punktów przewagi. Peter Karlsson, Wiesław Jaguś, Andy Smith, który do tej pory w dwóch startach nie zdobył ani jednego oczka, ma szansę na jeden punkt. Kai Laukkanen daleko, daleko z tyłu. Pięć punktów przywozi para Karlsson, Jaguś. Trzeci jest Andy Smith, a czwarty Laukkanen. trzydzieści cztery do dwudziestu sześciu po dziesięciu wyścigach prowadzą żużlowcy Apatora Neti Toruń. Wyścig jedenasty. Mariusz Puszakowski w kasku niebieskim, Robert Kościecha w czerwonym, Jarosław Hampel w białym i Jacek Gollob w żółtym. Tym razem najlepiej Jarosław Hampel, ale zamknięty Jacek Gollob i będzie musiał się teraz sporo natrudzić, żeby przecisnąć się do przodu. Prowadzi Jarosław Hampel, dalej Robert Kościecha, Mariusz Puszakowski, Jacek Gollob po wewnętrznej zaatakował i jeszcze na czwartej pozycji, ale po wewnętrznej cały czas atakuje Jacek Gollob. Już przedostał się na trzecią pozycję. Prowadzi Jarosław Hampel.
Robert Kościecha drugi, Jacek Gollob bliżej wewnętrznej krawędzi toru. Zyskał parę metrów do Mariusza Puszakowskiego, wyprzedził torunianina i w tej chwili goście jadą na cztery do dwóch. Ale to prowadzenie Jarosława Hampela nie jest takie pewne. Cały czas atakuje Robert Kościecha, który dzisiaj jest bardzo mocnym punktem w swoim zespole. Robert Kościecha jeszcze drugi, teraz po wewnętrznej atakuje. Ostatnia szansa dla torunianina. Jarosław Hampel cały czas prowadzi. No i ostatni odcinek prostej. Jarosław Hampel trzy punkty, dwa punkty Robert Kościecha, jeden punkt dla Jacka Golloba. Bez punktu Mariusz Puszakowski, a zatem cztery do dwóch tym razem zwyciężyli żużlowcy z Piły.
W wyścigu jedenastym
Przed wyścigiem dwunastym goście korzystają z sześciopunktowej przewagi Apatora Netii, trzydzieści sześć do trzydziestu i wprowadzają rezerwę taktyczną. Za Mariusza Frankowa pojedzie Jacek Gollob. Jacek Gollob kask biały, Hans Nielsen kask żółty, Mirosław Kowalik w kasku niebieskim i Gert Handberg w czerwonym. Już zawodnicy ustawiają się pod maszyną startową. Za moment taśma pójdzie w górę i wystartują. Został Hans Nielsen na starcie. Defekt motocykla Hansa Nielsena. Jacek Gollob teraz musi się bardzo sprężyć, żeby uratować remis, ale jak Państwo widzą, i Mirosław Kowalik, i Gert Handberg skutecznie utrudniają to zadanie Jackowi Gollobowi. Prowadzi Mirosław Kowalik, drugi jest Gert Handberg, Jacek Gollob trzeci, a Hans Nielsen tuż przy maszynie startowej. Zerwał się łańcuch w jego motocyklu. No i wielki Duńczyk w wyścigu dwunastym udziału nie bierze. Jeśli, proszę Państwa, pięć do jednego zwycięży Apator, no to już praktycznie będzie po meczu. Ostatnie kółko do odjechania. Mirosław Kowalik pierwszy, drugi Gert Handberg, trzeci szalejący na tym motocyklu Jacek Gollob, ale zbyt daleko odjechali mu rywale i niestety nie ma już szans na poprawienie tego rezultatu. pięć do jednego wygrywa para Apatora Netii, trzy punkty dla Kowalika, dwa dla Handberga, jeden punkt zdobył Jacek Gollob, a Hans Nielsen ze spuszczoną głową podąża do parkingu ze swoim zdefektowanym motocyklem. pięć do jednego dla Apatora, czterdzieści jeden do trzydziestu jeden po dwunastu wyścigach. Już wszyscy zawodnicy gotowi, czekają skupieni pod taśmą.
Wystartowali. Prowadzi Andy Smith, ale po obu stronach Anglika pojawili się żużlowcy z Torunia. Wyprzedził Smitha Chrzanowski. Za moment będzie się sposobił do ataku Wiesław Jaguś. Mariusz Franków na ostatniej pozycji. No i w tym momencie, jeśli tak zakończy się ten wyścig, cztery punkty zdobędą żużlowcy z Torunia. Wtedy rzeczywiście będzie już po meczu. Cały czas prowadzi Tomasz Chrzanowski. Wiesław Jaguś słabnie, jest na trzeciej pozycji. Zbliżył się do niego Mariusz Franków. Na drugim miejscu jest Andy Smith. Ma problemy z tym drugim motocyklem Wiesław Jaguś, e, gorzej mu się jedzie. No ale wydaje się, że te cztery punkty żużlowcy z Torunia dowiozą do mety. Tomasz Chrzanowski trzy punkty, dwa punkty dla Andy'ego Smitha, jeden punkt zdobył Wiesław Jaguś na zapasowej maszynie bez punktu Mariusz Franków. cztery do dwóch wygrywają Torunianie po trzynastu wyścigach, czterdzieści pięć do trzydziestu trzech dla żużlowców z Apatora Netii Toruń. czterdzieści pięć do trzydziestu trzech prowadzą żużlowcy z Torunia. Przed nami wyścig czternasty. Peter Karlsson w kasku czerwonym, Jarosław Hampel w żółtym, Gert Handberg w niebieskim i Kai Laukkanen w białym. Jeszcze zwleka z podjechaniem pod taśmę Peter Karlsson, już wszyscy gotowi. Za moment taśma pójdzie w górę. Wystartowali. Peter Karlsson mimo dobrego startu spadł na trzecią pozycję, na czwartej Gert Handberg, a prowadzą Torunianie. Przepraszam, prowadzą żużlowcy z Piły. Jarosław Hampel, Kai Laukkanen, a dalej para Peter Karlsson i Gert Handberg. Peter Karlsson, który do tej pory zdobył osiem punktów. Na razie na trzeciej pozycji i z pewnością będzie atakował. Prowadzi Kai Laukkanen. Jarosław Hampel jest drugi i wydaje się, że ta druga pozycja jest w zasięgu Petera Karlssona. Gert Handberg daleko z tyłu, nie będzie już walczył o punkty. No i czy goście wygrają podwójnie, czy tylko cztery do dwóch. Ciasno przy krawężniku Peter Karlsson, ale bez powodzenia. Trzy punkty dla Laukkanena, dwa dla Hampela. Jeden punkt zdobył Peter Karlsson. Bez punktu na linię mety wjechał Gert Handberg.
Przed nami ostatni wyścig dzisiejszych zawodów. Robert Kościecha pojedzie w kasku czerwonym, Mirosław Kowalik w niebieskim, Hans Nielsen w żółtym, Jacek Gollob w białym. czterdzieści sześć do trzydziestu ośmiu. Zwycięstwo jest już po stronie gospodarzy, ale w jakim stosunku, o tym przekonamy się za niewiele więcej, ponad minutę. Robert Kościecha, Mirosław Kowalik, Hans Nielsen i Jacek Gollob. Wyścig piętnasty. Został trochę na starcie Jacek Gollob. Jest w tej chwili na ostatniej pozycji. Hans Nielsen prowadzi, za nim Robert Kościecha i Mirosław Kowalik. Hans Nielsen prowadzi. Z pewnością tym razem będzie ostrożniejszy. Nie pozwoli się prześcignąć parze Kowalik-Kościecha, tak jak to było w wyścigu dziewiątym. Hans Nielsen, Robert Kościecha, Mirosław Kowalik i Jacek Gollob. Jacek Gollob znany jest z waleczności. Nieważne, czy to czwarta pozycja, czy trzecia, zawsze prze do przodu i o ile motocykl jest dobrze przygotowany, pozwala rozwinąć prędkość, wtedy żużlowiec Ludwika Polonii Piła przedostaje się na coraz to wyższe pozycje. Na razie Jacek Gollob na czwartym miejscu, no i chyba tutaj się ta kolejność już nie zmieni. Hans Nielsen trzy punkty, dwa punkty Robert Kościecha, jeden punkt Mirosław Kowalik, bez punktu Jacek Gollob. Bieg remisowy trzy do trzech i tym samym dzisiejsze spotkanie zakończyło się rezultatem czterdzieści dziewięć do czterdziestu jeden dla Apatora Netii Toruń.
W playoffach raczej Piła, Polo, y, Ludwik Polonia Piła jest, także nie, będziemy walczyli jeszcze o pierwsze miejsce, mamy szansę we Wrocławiu wygrać i, i, i u siebie z Grudziądzem, także cały czas walczymy, szkoda, że dzisiaj przegraliśmy mecz. No taki sport jest, to Torunia, Torunianie dzisiaj byli lepsi.
Cieszę się ze zwycięstwa. Było bardzo ciężko. Wzięliśmy, że troszeczkę jakby uciekaliśmy zespołowi z Piły, potem nas doganiali. Końcówka jakby należała do nas, aczkolwiek wyścig czternasty przegrany. Cieszę się przede wszystkim ze zwycięstwa i, i druga sprawa z mojego dzisiejszego wyniku, bo uważam, że zrobiłem swoje. W końcu mam chyba dobry sprzęt. Bardzo dziękuję mechanikom Jackowi, Filipowi i, i Krzysiowi Głowackiego, na których to silnikach dzisiaj jeździłem. Myślę, że jest w porządku wreszcie ze sprzętem. Yy, Zdaję sobie sprawę, że jest to późno, aczkolwiek jest takie przysłowie, lepiej późno niż wcale, więc do końca zostały dwa mecze bardzo ważne. Jeżeli wygramy, to będziemy w play-off. Jeżeli nie wygramy, to chciałbym bynajmniej powtórzyć ten dzisiejszy wynik w dwóch ostatnich zawodach.
A punkty dla gości w dzisiejszym spotkaniu zdobyli Kaj Laukkanen dziewięć, Mariusz Franków bez punktu, Jacek Gollob dziewięć, Andy Smith trzy, Hans Nielsen dwanaście punktów, Jarosław Hampel osiem, Mirosław Giżycki nie startował. W zespole gospodarzy Gerd Handberg uzyskał sześć punktów, Peter Karlsson dziewięć, Robert Kościecha dwanaście, Mirosław Kowalik jedenaście, Wiesław Jaguś siedem, Tomasz Chrzanowski trzy, Mariusz Puszakowski jeden.
W imieniu Janusza Szweda.